Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Przemek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Tworzymy mapkę Escape, w której to tworzę mapkę Escape. A dzisiaj przedstawię wam kilka drobniejszych rzeczy i na koniec jeszcze taką jedną większą rzecz, większą zmianę. I będę miał dla was też prośbę, takie nowe zadanie jakby, w którym będziecie mogli się wykazać, włożyć swoją cząstkę w budowę tej mapy, ale to zostawię na koniec, bo to jest najciekawsze. Więc zajmijmy się najpierw takimi drobniejszymi rzeczami, a mianowicie chociażby tym, że znajduje się tutaj nowa postać, a mianowicie doradca króla. Tak, z nim będzie związane e, to główne zadanie, u niego się dowiemy, że króla już tutaj nie ma, że wyruszył na wyprawę i tak dalej. E, nie będę wam nic więcej mówił, żeby nie spoilerować, bo to, co powiedziałem przed chwilą, już było wiadomo w sumie od początku, główny zarys serii, ale nic więcej nie powiem. E, widzicie też pewnie to, że strażnicy mają nowego skina. Tak, zrobiłem im coś takiego. Jest to przerobiony skin paladyna na wieśniaka, trochę tam wydłużyłem zbroję gdzieniegdzie. Tutaj na rękach <laughs> musiałem się trochę pobawić. Nie dałem im hełmu, bo szczerze mówiąc, tak czy siak wyglądają ładnie w ten sposób, e, tak jak teraz są. E, więc tak, jeśli chcecie się dowiadywać o takich rzeczach, chociażby jak zmiana takiej zbroi e, wcześniej, to zapraszam was do dodania mojej strony na Google Plus Zagrajmy z Przemkiem do swoich kręgów, bo tam właśnie wrzucam często różne takie zdjęcia z... z... co mi przeszkadzasz? Zdjęcia z jakby planu, z placu budowy tej mapy, czyli to, co robię tak zza kulis. To, co robię, jeśli zrobię coś ciekawego, to szybko walnę screena, wrzucę wam takie zdjęcie i możecie zobaczyć, jak tam postępują prace. Więc zapraszam was do followowania tego, dodania do kręgów, jakkolwiek to się mówi. Link będzie w opisie. Więc co, przejdźmy może teraz tutaj i pójdziemy zaraz tam. Tutaj jest część mechanizmu do zadania z doradcą króla, bo on tutaj będzie jeszcze dwa razy taki. Może to jest tak, no mniej więcej jedna trzecia już jest gotowa. I tak, tutaj mamy spawn. Tutaj troszkę się pozmieniało. E, tutaj będziemy mieli opcję na przykład możliwości włączenia lub wyłączenia muzyki w grze, e, ponieważ na, mam zamiar dodać pewien system, o którym wam opowiem zaraz. Tutaj możemy włączyć lub wyłączyć wysokie wymagania sprzętowe. Chodzi tutaj e, o ten wiatrak i tego typu rzeczy. Tak jak widzieliście, włączyłem na chwilę, już mam masę komunikatów o położeniu bloków. E, po prostu zrobiłem to dla ludzi, którzy mają słabsze komputery lub dla tych, którzy będą nagrywać tę mapę, żeby po prostu no, mogli w nią grać, bo inaczej to cięłoby im się to niesamowicie. Dodałem tutaj też takie krótkie opisy każdej z postaci, więc można je sobie jakoś łatwiej wybrać, a nie tylko pod, według nazwy. Tutaj jest też króciutka historia, tutaj będą zasady, jeszcze wszystkich nie ma. Tu zrobiłem takie śmieszne coś do tych przycisków z wyborem postaci, a mianowicie takie właśnie różne, jakby to powiedzieć, ikonki, nie wiem, obrazki, żeby łatwiej było zgadnąć, o co chodzi. Dałem też ten napis mag. Zrobiłem to w ten sposób, że po prostu nazwałem item, który jako pierwszy wkładłem w ramce i ze względu na ostatni tam któryś ze snapshotów, jeśli najedziemy na taki item, wtedy pojawia nam się jego nazwa. Także myślę, że to całkiem spoko wygląda. Także to jest ta kolejna zmiana. I tutaj jesteśmy już w środku. Tutaj dodałem kolejny quest, ten fragment. Tutaj jest jeszcze jeden. Tutaj mamy jeden, drugi, ale to już było w poprzednim odcinku widać. W tym miejscu zmieszczą się prawdopodobnie jeszcze dwa, tak myślę. Możliwe, że tutaj pojawi się jeszcze jeden, ale nie wiem, nie wiem, czy po prostu to go zrobię. Myślę, że tak, ale nie jestem do końca przekonany. Więc to było tyle, co się tu pozmieniało. I kolejna rzecz, która się zmieni, a mianowicie system rozporządzania muzyką. Rozporządzania. Boże święty, jak się ciężko gada. Katar mnie trochę złapał, więc odcinek nie będzie za długi. W każdym razie system rozporządzania muzyką znajdzie się w tym miejscu. I co się kryje pod tą tajemniczą nazwą? A mianowicie będzie to coś, co e, na przykład po wejściu do miasta puści nam klimatyczną muzykę związaną z miastem. Nie wiem, czy pamiętacie, ale przed chwilą pokazywałem wam w tym lobby, e, czy tym spawnie, opcję włączenia lub wyłączenia muzyki. E, tam opcja właśnie będzie wyłączać lub włączać ten system, który się tu znajduje. E, ogólnie rzecz biorąc, muzykę e, w tym miejscu będziemy musieli mieć wyciszoną w trakcie mapy. O Boże, dlaczego? E, dlatego, że e, dodano coś, co jednocześnie mnie wkurzyło i ucieszyło w ostatnim snapshocie, a mianowicie e, jest to możliwość dodawania nowych dźwięków, nie edytowania starych, chociaż taka też nadal jest, ale dodania nowych, nowych dźwięków. A początkowo mnie to wkurzyło dlatego, że dlaczego dodajecie to dopiero teraz? To była główna y, taka złość, która mnie od razu napadła. Dlaczego dopiero teraz? Bo miałem masę pomysłów naprawdę, które chciałem zrealizować w związku z tą mapą, ale brakowało mi po prostu jakby dźwięków, które mógłbym podmienić.
E, w sensie ilości możliwości podmienienia tych dźwięków, bo nie mamy aż tak dużo tych dźwięków w Minecrafcie, a teraz jestem w stanie ich dodać tyle, ile tylko chcę. E, co za tym idzie, część z tych starych pomysłów mam zamiar wcielić w życie. Część już niestety nie będę mógł, e, no po prostu już nie jestem w stanie tego zrobić, tak, taką formę przybrała mapa, ale część mogę zrobić. E, I pierwszą z, pierwszym z tych takich pomysłów jest właśnie ten system rozporządzania muzyką. On się znajdzie w tym miejscu. Czyli na przykład pójdziemy do lasu, będzie jakaś tam muzyczka e, związana z lasem. Te wszystkie muzyki będą takie same jak e, te, które pokazywałem wam jakieś dwa odcinki temu chyba. To było chyba dwa odcinki temu. E, więc to będą te same e, utwory. Tyle, że po prostu każdy jakby e, będzie związany z jakimś tam jakimś miejscem, tak? Czyli wejdziemy do miasta, będzie inna, wejdziemy do lasu, będzie inna, wejdziemy na jakieś bagno, będzie inna. I to się właśnie będzie znajdowało tutaj. Ten mechanizm nie będzie za duży, e, dlatego zostawiłem dla niego tylko tyle miejsca, bo myślę, że da radę go tak skompaktować. E, drugą rzeczą taką, e, która, którą, takim pomysłem, który teraz mogę zrobić, to jest e, tu, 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 o. Playsound nowe małpa A. Jest to dźwięk nowego zadania. Zrobiłem też y, dźwięk z jakby wykonanego zadania. Początkowo podmieniłem to za notebloki, ale stwierdziłem, że wolę mieć notebloki z powrotem, bo mogą mi się jeszcze przydać, dlatego zrobiłem po prostu nowe dźwięki e, osobne, tak jakby dodałem je, zmieniając na całej mapie we wszystkich command blokach tę komendę właśnie na te nowe dźwięki. To jest taki drugi pomysł, który e, mogę teraz zrealizować. I trzeci pomysł, najdoskonalszy, największy i do którego będę potrzebował waszej pomocy, e, są to dialogi. Tak, dialogi. Nie tyle co dialogi w stylu e, pisanym, czyli że jeśli naciśniemy, czyli że tam na przykład, nie wiem, weźmy, e, nie wiem co to było. O, błagam, pośpiesz się. E, nie tyle, że nam będzie się pojawiać coś takiego, ale też będziemy słyszeć dziadka mówiącego błagam, pośpiesz się, albo coś takiego. E, I to właśnie pojawia się wasza rola. Ponieważ mimo, że ja potrafię udawać sporo osób, naprawdę nie będę w stanie podłożyć głosu pod każdą z postaci na całej mapie, tak żeby nikt się nie zorientował, że mówi to jedna osoba. E, dlatego wszystkie osoby, które byłyby chętne do e, dubbingowania różnych postaci na mapie, których jest już w sumie całkiem sporo, e, zapraszam do wysłania mi zaproszenia na Skype'ie. Pogadajmy z Przemkiem. E, no i tyle w sumie, pogadajmy z Przemkiem. Chciałem powiedzieć maila, ale nie o to chodzi. E, bo chcę, żebyście wysłali to na Skype'ie. E, pisząc w tym typ zaproszenia, tak jak się tak pisze, cześć Przemek, coś tam, coś tam, to napiszcie po prostu, że e, chcielibyście właśnie e, podkładać te dźwięki, jesteście w sprawie tych dźwięków, to wtedy będę wiedział od razu, e, do kogo pisać. E, jeśli zbierze już się taka grupka osób, no to wtedy rozdzielimy te role e, i tak dalej, i tak dalej. Jeśli ktoś już ma mnie w kontaktach, to niech po prostu napisze, to też dodam go do listy. E, co jeszcze? Niestety e, żeńskie grono moich widzów e, będzie trochę pokrzywdzone z tego względu, że na razie nie ma jeszcze żadnego questu z kobiecą rolą główną. Nie ma żadnego questu z kobietą. Nie wiem dlaczego, po prostu jeszcze żadnego nie ma. Mimo że kobiety mam zamiar zrobić, przerobić któryś tam villagera na kobietę, ale żadnego questa jeszcze takiego nie mam. Więc, drogie panie, jeśli chcecie, żeby, e, żebyście mogły też podkładać e, głos do mojej mapy, to musicie e, wymyślić jakiegoś questa właśnie z, e, z udziałem kobiety, to wtedy e, oczywiście będziecie mogły podłożyć do niego głos. Właściwie będziesz mogła, jedna osoba. E, co jeszcze? Prosiłbym, żeby nie zgłaszały się do mnie osoby e, przed mutacją, ponieważ trochę myślę, że nie będzie to pasować do klimatu mapy, jeśli e, będą to takie piszczące głosy. Wolałbym, żeby to były już takie dorosłe, e, w pełni wykształcone e, głosy. Tak, żeby po prostu brzmiało to e, dosyć fajnie, tak klimatycznie, żeby po prostu, no wiecie o co chodzi, mam nadzieję. E, I w sumie to chyba tyle. Tych, y, dla jednej osoby naprawdę nie będzie jakoś strasznie dużo tego tekstu do czytania. To jest tam dosłownie parę kwestii, e, więc myślę, że to nie będzie dla kogoś problem e, podłożyć głos do jakiejś postaci, jeśli chodzi o czas, więc ja tutaj naprawdę e, zachęcam was do wzięcia udziału w tym przedsięwzięciu. E, I mikrofon w sumie najlepiej, żeby no, był w miarę dobry, ale jeśli jakiś e, jest słabszy, jeśli są jakieś szumy, no to nie martwcie się, postaramy się tam e, odszumić i tak dalej, postaramy się z tym coś zrobić, tak żeby, żeby no, prawie każdy mógł e, po prostu wziąć udział w tym podkładaniu głosu, tak? Prawie każdy, mówię dlatego, bo niektórzy w ogóle nie mają mikrofonu. E, więc co? To by było chyba na tyle w tym odcinku. E, nie będę przedstawiał wam więcej, bo już mnie tutaj gardło po prostu wymięka. Nie wiem, jak ja nagram kolejny odcinek z Harry'ego, który będzie trwał pół godziny albo czterdzieści minut. E, mam nadzieję, że do tego czasu jakoś się wykuruję i będę dał radę tyle gadać, bo mnie po prostu już ciężko, masakra. Nigdy aż tak ciężko mi się nie gadało. No cóż, e, nie będę już tutaj przedłużał. E, pokazałem wam mniej więcej, co się pozmieniało. Jeśli chcecie śledzić na bieżąco, zapraszam na Google plus.
Kto chce podłożyć głos, zapraszam na mojego Skype'a. E, to by było chyba w sumie na tyle. Dzięki za uwagę. Ja nazywam się Przemek. Jeśli film Ci się spodobał, pamiętaj, że możesz go ocenić łapką w górę, skomentować lub dodać do ulubionych. Jeśli chcesz, możesz też e, zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z publikowanymi prze, przez blablabla, z publikowanymi przeze mnie materiałami. Dzięki za uwagę. Ja nazywam się Przemek i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!